Siemano i witam serdecznie. Dzisiaj sobie zrobimy w dobrą stronę quest, czyli quest, w którym pojawia się Dawid Podsiadło. Taka ciekawostka. O, klatki. Zgubione. 14 klatek, co jest? W każdym razie lecimy sobie, jestem już na miejscu i zobaczymy. Nie pamiętam kompletnie tego questa,
Tak, jak pani prosiła.
więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie pamiętam, w którym momencie Podsiadłe się spotyka. Podsiadły się spotyka. Także zobaczymy, co tutaj się dzieje. A ja standardowo zapraszam do subskrybowania, lajkowania, wpadania na live na YouTube i na Twitchu. Będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniesz, ziomeczku, sobie pogadamy i będzie fajnie. Czyli tutaj zdolności techniczne czy siła? Zdolności techniczne. A mogę tu coś innego jeszcze? Nie. Quick save'ik na wszelki wypadek.
Ha, niezła
Jeszcze można by... Zastraszona dziennikarka, tajne śledztwo właśnie, bo tutaj było, że dziennikarka, nie mogę poczytać więcej. W każdym razie zastraszona dziennikarka jest.
chata jak na dziennikarkę. Może zabrzmię jak stary dziad, ale za moich czasów reporterek nie było stać na takie luksusy.
No bywa. Co my tu mamy? Kibelek. Okej, ważna informacja. Ma kosmetyki. Grubo. Cóż to? A, nie poczyta się tego niestety. Kwiatuszek.
No proszę.
Serio? To ci wygląda na bambus?
Pocałuj mnie w dupę.
<laughs> Skąd ta agresja? Roślina w terrarium. No fajnie, że sobie skanuję te roślinki. Że skanuję sobie te roślinki. Pytanie, po co? Kolejna roślinka. No co jest? Baguje się podłoga. Bardzo cenne informacje wyciągam z tych roślinek. Może zamiast skanować, najpierw sprawdzę, czy mogę jakiś dialog poprowadzić z tym. Sztuka samokontroli. Okej, mapa. To jest mapa Dogtown. Chyba. Tak, Dogtown, dokładnie.
Proszę, proszę.
Bambus.
Dobra, popatrzmy.
Bingo.
O, ciekawe.
Kurwa, widzisz to? To stare logo Militechu. Ta karta musi mieć 60 lat. Czegoś takiego nie kupisz na bazarku staroci. Ciekawe, co zrobiła ta Bri, żeby ją dostać.
Ciężko powiedzieć. No zobaczmy, co będzie miała w wiadomościach. Film, na który wszyscy czekamy w roli głównej. Co to jest? Reklama.
Prywatny asystent Patryk, cieszy się, że się kontaktujesz. Wylot. Nie, aby zaczekać na kontakt z konsultantem. 8810 w kolejce. Nice. Gotowy artykuł do publikacji. Okej. Muszę się dostać do Dogtown. <clears throat> W przyszłym miesiącu nie ma opcji, muszę tam być na już. Kolejki. Będę czyścić kible z rozum. Dobra, udało się dogadać z Gonzalezem. Przyjmij moją wartę, ja przeprowadzę przez bramki, daj znać. Halo. No coś się odwaliło. Napisz do Mr. Handsa. Dobra. Właśnie, bo to jest to, że trzeba było to znaleźć. Dokąd mam jechać? Z klientką wysłać jej koordynaty. Opuszczony budynek w Dogtown, najniższe piętro. Przyjedź, jak już będzie ciemno i zwracaj na siebie uwagi. Gituwa. Niespodzianka.
Hej, ty nie jesteś Bri.
No nie.
To co tu robisz?
Siema panie Dawid Podsiadło. Podlewam kwiatki, nie teraz pomagam.
Bri poprosiła mnie, żebym wpadł zabrać coś z mieszkania. Właśnie jadę się z nią spotkać.
A, to przepraszam.
A, to tyle.
Usłyszałem hałasy. To myślałem, że może Bri wróciła. Dawno jej tu nie widziałem. Mieszkam obok, a ostatnio kręcą się tu podejrzani kolesie, więc wolałem sprawdzić, czy wszystko okej.
Wszyscy jacy koleś.
Tak? Jacy kolesie?
Nie wiem. Nie mieszkają w tym budynku. Tacy małomiasteczkowi gangsterzy.
<laughs> Mało miasteczkowi gangsterzy. Mało miasteczkowe słowa. Jak go zeskanuję, to co?
Po prostu przekaż Bri, żeby uważała na siebie.
Dobra, spoko byku. Mało miasteczkowa twarz. A to co? Nieważne. Idziemy na dół. No jest pan Podsiadło, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze będzie pan Podsiadło. Tam sobie z nim poprowadzimy później dialog. No i dobra. I my musimy wrócić sobie do Dogtown, czyli do najbliższego punktu szybkiej podróży, rzecz jasna, bo nie będę takiego kawału jechał. Do tej pory dwa razy tylko użyłem tej bramy, która jest Jako to wejście do Dogtown. Raz przy
Ślepy jesteś?
w ogóle rozpoczęciu dodatku i raz jak wyjeżdżałem tym autem, żeby zawieźć chyba do Dino, czy do kogoś tam, nie pamiętam, kto to miał ten quest. Także, no ale ja z Dogtown drugi raz wyszedłem w ogóle w tej... No dobra, nie, drugi raz wyszedłem z Dogtown, także i tak nie mam za bardzo po co wychodzić, bo wszystko, co chciałem zrobić poza Dogtown, mam już zrobione, poza tym, że jeden quest się pojawił od tej typiary od Askrax, ale na najniższe piętro, dobra. Ale to nawet nie wiem, czy będę robił ten jej quest. Myślę, że się skupię tylko na dodatku. Może sobie zrobię z ciekawości w własnym zakresie.
Ale syf.
Rozejrzyjmy się.
Trochę syf. Szybkie skanowańsko, quick save'ik. Drabina jest. Tu jakieś drzwiczki. A, to ja tu byłem. Znajdź Bri. Jo tu był. O, tutaj był ten gaz, o którym wcześniej... Znaczy para, o właśnie, tu jest para. O którym wcześniej na live gadaliśmy. Pomagaliśmy. Dobra, obstawiam, że muszę i tak zejść na dół po prostu. O! Zostawiłem skrzynkę jakąś. Komponenty. Na gówno troszkę. Co ten pies mi robi tutaj? Myślę, że tędy. Przejść na drugą stronę. Nie wiem, nie pamiętam, gdzie ona jest. Co tutaj się wyrabia. Jest dość sporo tego terenu do przepatrzenia, także się zobaczy, co tutaj. O, jest coś. Stara skrzynka rozdzielcza. I tu? O kur...
Stój!
Nie strasz.
Ty jesteś Bri, tak? Jestem od Hensa.
Miałeś przyjść po zmroku. Masz kartę?
Ty faktycznie, zapomniałem. Nie.
Ani kroku dalej!
O to chodzi?
Ach, tak. Przepraszam za to powitanie, ale...
Moment, bo jeszcze coś dostałem. A, dobra.
Sam rozumiesz, nie mogę nikomu ufać.
Zapomniałem, że na noc miałem przyjeść.
Dobra, daj kartę, wejdziemy do środka. Nie powinniśmy stać na widoku.
Gdzie my jesteśmy niby na widoku? Jesteśmy w jakichś gruzach. <laughs>
Nie uważasz, że trochę przesadzasz z tą ostrożnością?
Ciekawe, czy jakbym przyszedł w nocy, to faktycznie by się inaczej potoczyła
Hej, słuchasz mnie w ogóle?
Tak, chodźmy.
historia.
Dobra.
A, nie mogę się kipnąć, szkoda.
Zaraz przetestujemy, czy karta działa. Z tego co wiem, to nikt nie wchodził do tego laboratorium od dekady, a systemy są z 2013.
O! Rok premiery GTA 5.
Trzymaj kciuki.
Swoją drogą odpaliłem sobie ostatnio GTA Online
Udało się. Dobra, idź przodem. Niektóre z systemów zabezpieczeń mogą być wciąż aktywne.
na PS 5, bo testowałem właśnie tego God of War'a przed nagrywkami i tak dalej. Jaka nostalgia, ja pierdykam.
Nigdzie nie idę, dopóki najpierw nie wyjaśnisz mi paru rzeczy.
Stary save tam miałem, starą postać znaczy się.
Wydaje mi się, że nie płacę ci za zadawanie pytań. Ale dobra, co chcesz wiedzieć?
W sumie nie wiem.
Co właściwie chcesz tam znaleźć?
Jeśli plany, które pożyczyłam sobie od Militechu, są aktualne, to w środku laboratorium kryje się kilka sekretów. I ja zamierzam je odkryć.
Ok.
A chcesz je odkryć, bo...
Dużo rzeczy cię ciekawi. Militech ma swoje trupy w szafie. I to jest właśnie ta szafa.
<clears throat>
Netwatch jest na ich tropie od dawna, a ja jestem na tropie tej historii. No. I tak się wszyscy nawzajem gonimy. A teraz zapraszam do środka.
No to fajnie.
Sprawdź, czy jest bezpiecznie.
Nieaktywna. I właśnie miałem starego save'a, znaczy starą postać z GTA i kurde, wszedłem do garażu.
Są wieżyczki, ale nieaktywne. Możesz wejść.
Wszedłem do garażu, a tam auta do glitchowania, bo się kupowało takie pick-upy, żeby można było glitchować bramę i sobie kopiować auta. Jakieś tam oczywiście mało hajsu miałem, jakieś pierdoły. Nic tam nie miałem, bo mam nową postać, gdzie mam większość rzeczy w zasadzie,
Tak, nie czyta karty. Zobaczę, czy jest inna droga.
ale złapała mnie jakaś taka nostalgia, bo to była jedna z pierwszych postaci, które miałem.
Dobra, chodźmy tędy.
Druga albo pierwsza nawet, którą zrobiłem w ogóle, bo ją przeniosłem z PSA trójki na PSA czwórkę, a potem z PSA czwórki, no to już odpaliło chyba na PS 5. Zgodnie z planem zadzwoń jak skończysz. Okej. Fajnie było.
Na razie mieliśmy szczęście, ale uważaj. Te stare systemy są nieprzewidywalne.
A?
Kiedyś operowali na układach sekwencyjnych. Jak zhakujesz jedną wieżyczkę, to zadziała sprzężenie zwrotne i włączy się druga.
No to ich nie hakuj. Wchodź.
Spoko, i tak nie umiem hakować.
Skaner twarzy cię nie rozpoznał. Rozwal je!
Nie ma problemu.
No i gitara. Ja jestem profesjonalistą, daj mi spokój. Pyk i pyk. Chuj.
Już po wszystkim.
Co jest? Quick save'ik.
No, to przynajmniej wiemy, że zabezpieczenia dalej działają.
Super. Czy ja tu coś mam ciekawe? Co to jest? Stare urządzenie. Jakieś radiatory szalone. Pierdółki, jest laptopik. Zobaczmy wiadomości.
Panowie przodem.
Melduję, że rozłożyliśmy w punkcie D. W obiekcie D zaczynamy badania, pierdoły, wojna. Może rozpocząć jakieś działania wojenne. I ewakuacja, a nie egzekucja.
Ten komputer wygląda na całkiem nowy.
Mówiłam ci już, że kilka lat temu była tu ekspedycja Militechu. Pewnie to zostawili.
Kibelek.
Chodź, nie mamy czasu.
Ale kobieto, tutaj dużo mamy czasu akurat, to ja muszę wszystko ładnie obejrzeć. O. Gdzie ten skaner twarzy będzie? Tutaj jest jakiś. Aha.
Zaraz też trafią!
Co za bullshit. O, dobra, zobaczymy. Aha, nie miałem przeładowanej snajperki. Snajperką pójdzie lepiej.
Rozwal je!
Dziwne. No zara. Dobra. O, tu jest jeszcze. To bym przegapił. Ok. I tutaj trójeczka. Znaczy trójeczka, no pod trójką mam tą broń. Tu jest jeszcze i tutaj, tutaj. Dobra. Wszystko ładnie, pięknie. Stół montażowy z jakimiś gruzami. Co się stanie jak... A, dobra, myślałem, że jak jest zdezaktywowana, to już w ogóle nie działa. Co jest? <laughs>
Dobra robota. Tak trzymaj.
No, super. <laughs> Czy tutaj coś jeszcze innego znajdę? Co to jest? Wyniki badań.
Już prawie jesteśmy.
Próby połączenia rdzenia układu chłodzącego w jeden element. Zamknięcie obiektu. Co my mamy tutaj? Nie wiem, pierwsza lepsza siła niech będzie. Solo, solo.
Może na tym kompie będzie... O dobra, monitoring. Tutaj jakieś pierdółki, wieżyczki, dobra.
Chodź, nie mamy czasu.
Jeden przycisk standardowo. Quick save, tu mam jeszcze kantynę jakąś, ale nic w kantynie nie ma. Idziemy dalej. Kolejna wieżyczka.
Czasem nawet ja mam szczęście.
Tylko tak, w którą stronę ja będę miał iść? Tutaj obstawiam. Gdzież? Rozpierducha tu będzie na bank.
Udało się. To główny komputer.
<laughs> Widzę pomarańczową skrzynkę od razu. Jazda. No, ładnie wygląda, ładnie. Przypilnuję pleców. A, nie mogę.
Nie wierzę. Tu są nawet pliki z trzeciej wojny korporacyjnej.
Ta, Militech odwalał wtedy niezły taniec na jajach, po to, żeby go Arasaka nie zepchnęła ze sceny.
Kurde.
Taniec na jajach.
Te najstarsze są zaszyfrowane. Ale czekaj. Są też nowsze nagrania. Z 68.
O.
To wtedy tu wrócili. Chodź, zobacz.
Drzwi pilnuję, daj mi spokój. A, no dobra, zobaczmy. Po kolei.
Dobra, nagrywa się. Starszy specjalista Iwan McRae. To dzień trzeci naszych badań? Przewieźliśmy już część sprzętu do bunkra. Stara kolejka nadal działa. Chyba kiedyś używali jej, żeby transportować wymienniki ciepła z tego laboratorium. Pełno to wyników badań. Muszę sprawdzić, czy nam się do czegoś przydadzą.
Skurwysyny. Próbowali wznowić projekt.
Bywa. 68 rok.
Cezarowi w końcu udało się włamać do jednej z fortec danych i znalazł tam fragmenty antycznego kodu. Chyba broni. Teraz potrzebujemy SI do scalenia danych. Więc Lisa próbuje znaleźć wytrych w bramkach kodu Blackwalla. Co? A, tak. Dzień 39. Dzięki, Lisa.
U.
Słyszysz? Chcieli się przedostać przez Blackwall.
<clears throat> Zawsze to jest bardzo dobry plan, żeby grzebać przy Blackwallu. 11, 11. Ok, czyli to będzie dzień 60.
Dzień 50.
Byłem blisko.
Dostaliśmy od centrali polecenie zamknięcia operacji. Mówią, że nie jesteśmy już tu bezpieczni. Cezar spakował. Czekamy tylko na Lisę. Od 2 dni siedzi podpięta w bunkrze i... Czy od 3? On nie chce wyjść. Próbuje zgrać dane z fortec, ale nawet jeśli zdąży, to nie damy już rady tego zabrać. Idę po nią, Cezar.
Czyli są tutaj dane.
Bo nie zdążyli zabrać.
O kurwa. To jest grubsze niż myślałam. Militech wykorzystujący jakąś dziką SI do ulepszenia swojej starej broni. Czaisz?
Militech i tajna broń. Słyszało się o tym na ulicach tyle, że pomiędzy świat skończy się we wtorek, a Bartmos hibernuje w lodówce.
<laughs>
Gdyby to miało jakieś znaczenie, to już dawno byśmy się o tym dowiedzieli.
Żartujesz? A o Soul Killerze słyszałeś? No, to teraz wyobraź sobie projekt tej skali, tylko stworzony przez Militech. Takie rzeczy zmieniają świat i to zazwyczaj nie na lepsze.
Skąd ona wie o Soulkillerze?
Przynajmniej nie dla takich jak my.
Nie oni pierwsi próbowali się skomunikować z SI zza Blackwalla. Gdzie ta rewelacja?
Czym innym są hakerskie podrygi Voodoo Boysów, a czym innym używanie SI jako broni przez jedną z najpotężniejszych korporacji. Poza tym wyobraź sobie reakcję ludzi, jak się okaże, że Netwatch ściga zwykłych obywateli, a na działania korporacji przymykał oko.
Czyli mamy to? Zgraj, co potrzebujesz i idziemy.
Dante.
Bonjour, panie Podsiadło.
Witaj, Bri.
Kto to jest? Tak naprawdę.
To Dante Caruso, agent specjalny Militechu, ale tylko drugiego stopnia.
Bri, daj sobie spokój.
Skąd się tu wziąłeś?
Wiedziałem, że Bri ukrywa się gdzieś w okolicy i że masz coś z tym wspólnego. Wystarczyło zaczekać. Dzięki, młody.
No, dzięki, dzięki.
Chcesz jej bronić? Powiedz mi, że nie chcesz. Pewnie naopowiadała ci jakichś głupot.
Okej.
Bri umie mówić. Zapytaj ją sam.
Zapytam i co usłyszę? Kolejne kłamstwa. Bri specjalizuje się w takim wymyślaniu historyjek. Opowiadała ci już może, jak pisała dla nas artykuły oczerniające konkurencję?
Niezbyt.
No, widzę, że zaczynasz rozumieć. Tak. Bri pracowała dla Militechu.
To prawda?
Tak, pisałam na ich zlecenie, bo dzięki temu miałam dostęp do archiwum.
<clears throat>
Musisz mi uwierzyć. On chce mnie powstrzymać, bo wie, że jestem blisko.
Nie rozśmieszaj mnie, Bri. Nic o mnie nie wiesz, a ja ciebie znam. Zmieniasz stronę jak rękawiczki. To dla kogo teraz pracujesz? Dla Arasaki? Netwatchu? Ten naukowiec, od którego wyciągałaś informacje. Cezar Mijares. Wiesz, że go zabili.
O czym ty mówisz?
Bri robi to tylko dla kasy. Przez nią zabiją wszystkich powiązanych z tym projektem. Z tobą włącznie. Tego chcesz?
On próbuje nas zastraszyć, Vi. Wiesz o tym.
No nie wiem w sumie.
Przykro mi, Bri, ale już stąd nie wyjdziesz.
Powstrzymaj go, Vi!
No! Zabij go!
Ostatnio go załatwiłem.
Zastanów się. Naprawdę chcesz ryzykować dla niej życiem?
Nie chcę w sumie. Co, ale... <laughs> Ale kijowo zrobione.
I co? Dobrze się czujesz, zabijając dla korporacji?
Wiesz co? Nasłuchałem się w życiu sporo obelg. Nie zaskoczysz mnie. Nie oczekuję, że ludzie będą mi dziękować. Ale przynajmniej śpię spokojnie. Jeśli Brie wyszłaby z tymi danymi, zaczęłoby się polowanie na czarownicę i zginęłoby o wiele więcej osób. Zupełnie niepotrzebnie. To Brie dała im namiary na Mijaresa. Zresztą przekonaj się sam.
O, przepraszam.
Co to jest?
Zapis jej rozmów z Netwatchem.
Bri. Kasa to za mało, musicie potwierdzić, że jeśli dostarczę wam tę listę, to załatwicie mi wyjazd z NUSA. Listę i dane. Listę i to, co uda mi się znaleźć na miejscu. Jeśli to będzie coś przydatnego, Adam Naoki. Adam Naoki, czy co, Arasaka? Ale to muszę być pewna, że Netwatch się tobą zaopiekuje, czyli kasa i bilet. Kasa, bilet i przepustka. A nie, czekaj, Netwatch. Przepustka do nowego życia, gdziekolwiek sobie wymarzysz, możesz szukać egzotycznych kurortów.
Chciała sprzedać dane z laboratorium i spierdolić z forsą. Tak jak mówiłem. I co? Nadal ci jej żal?
A,
Kurwa, naprawdę uwierzyłem, że chcę zrobić coś dobrego.
Wszyscy choć raz w życiu dajemy się nabrać, młody. Ważne, żeby po prostu iść w dobrą stronę.
młody mi będzie mówił.
Co zrobisz z tymi danymi? Widziałem nagrania. Militech próbował tu przedostać się za Blackwall.
Wsłuchaj się w głos rozsądku, który mówi zapomnij i żyj dalej. A jak kiedyś nie będziesz mógł przez to zasnąć, to przewróć się na drugi bok.
Zakładam, że Militech zamierza zabezpieczyć projekt i wznowić te badania.
Nie wiem. Może kiedyś. Nie dziś. Nie jutro. To nie nasza sprawa. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że tego nie dożyję.
I co, to wszystko?
Jeszcze coś. Pomogłeś mi. Należy ci się twoja działka. A, i młody, rada na przyszłość. Wierz w ludzi, ale im nie ufaj. Teraz tylko muszę zaczekać, aż dane się ściągną. Trzymaj się.
Wyjdź z laboratorium. A co by się stało, jakbym na przykład poczekał, aż się pobiorą, albo bym go teraz <laughs> załatwił? Czy to jest jakaś jego piosenka, czy coś?
Pam, pam.
Nie poznaję.
Para, pa, pa, pam, pam, pam.
Nie wiem, co on nuci. Ciekawy jestem, czy coś się jeszcze stanie, jak...
Ta, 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 ra, ta. Ta, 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 ta. Ta, ta. Świetna piosenka.
Czyli pewnie jego piosenka, tylko że nie poznaję. Chyba nic z tego nie będzie już. A mogę do niego zagadać jeszcze? Niezbyt.
Pam, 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 pam.
To samo. Dobra. Jeszcze pewnie Hens będzie się kontaktował. No raczej nie będzie do końca zadowolony, że klientka miała lekki przypał, jeżeli chodzi o wyjście żywo z całej sytuacji. Ała. Kurde, nie umiem chodzić. To wszystko przez to, że to nie moja wina. To nie moja wina. Zadzwoń do Mr. Handsa. Najpierw bym chciał stąd wyjść, ale dobra.
Czy możesz mi wyjaśnić, dlaczego nie otrzymałem zapłaty od naszej klientki i nie mogę się z nią skontaktować?
<laughs> Brick kłamała.
Okazało się, że klientka kłamała. Miałem przez to nieprzyjemne spotkanie z agentem Militechu.
Aha. No to niezmiernie ci współczuję, że miałeś taki trudny dzień. Ale wolałbym, żebyś na przyszłość pamiętał, kto jest twoim klientem i że trupy nie płacą. Więcej mnie nie zawiedź.
Nie, pani... O nie, idę w złą stronę. Tutaj tędy nie wyjdę. Co? Czemu on się kurwa tak blokuje, no? Nieważne. Dobra, no to w sumie tyle. Jeżeli chodzi o tego questa, myślę, że nic więcej tutaj już nie będę robił w tym odcinku, bo jest 26 minut. Także będzie krótszy odcinek, ale w pełni poświęcony panu Dawidowi Podsiadło. On tam miał, no bo Podsiadło miał właśnie tutaj ten występ. Był jeszcze przecież... Ale ja stąd przyszedłem, to jak to nie... No nieważne. Był jeszcze... O. Był jeszcze... Robił piosenkę do tego anime Cyberpunk Edgerunners. A no tak, bo ja tędy przylazłem. Do Edge Runnersów robił piosenkę i nie wiem, czy on jeszcze gdzieś coś robił, gdzieś występował z czymś związanym z Cyberpunkiem. Chyba nie. Chyba tylko ten występ tutaj i piosenka do Edge Runnersów. Chyba że miał coś jeszcze do jakąś piosenkę stricte w Cyberpunku, ale to nie wiem. W każdym razie, no taka ciekawostka w sumie, że on tutaj jest.
Kolejna gwiazda, znaczy gwiazda, rozpoznawalna osoba, która się pojawia w Cyberpunku. W każdym razie w tym momencie odcinek można zakończyć, bo mamy prawie 30 minut, także troszkę krótszy odcinek niż zwykle, ale ostatni na przykład był dłuższy. W każdym razie zachęcam oczywiście do wpadania na następny odcinek jutro o 16:00. No i jak nie macie co robić, na live na YouTubie albo na Twitchu, jak wam wygodniej. Na razie siemano i cześć, Eluwina.
Co tym razem?